Hej, witam ponownie. Udało nam się w końcu zrobić test z foliami antywłamaniowymi. Użyliśmy do tego folii 8 i 12 mil. Z tym, że kleiłem je w ten sposób, żeby nie robić testu na ósemce, bo uważam, że to jest bez sensu opcja, chyba że ktoś by miał, nie wiem, tak ciasno w jakimś modelu auta, że dwunastka by mu ciężko chodziła, w co wątpię, ponieważ u nas w przypadku Ducato dwie ósemki naklejone na siebie nie robiły żadnego problemu. Dalej to fajnie chodziło, szyba się opuszczała w prowadnicach. Więc test wyglądał tak, że była klejona dwunastka albo dwie ósemki, czyli dwie folie wychodziło powiedzmy 16, tak, mil. I o to chodziło o to, żeby jak najlepiej zabezpieczyć, a nie żeby testować czwórkę czy ósemkę. Czwórkę miałem, jak było widać na filmie z włamania, trochę typ pouderzał łokciem, ona pękła, trochę się tam pokrwawił, poździerał, ale ją przedziurawił. Na pewno w przypadku ósemki, <laughs> podwójnej ósemki albo dwunastki nie da się tego zrobić w żaden sposób, co zaraz zobaczymy. I teraz tak, do tego testu udało nam się zorganizować 3 sztuki drzwi. Fajnym rozwiązaniem jest to, że dwie mamy takie same od Citroena C4, tylne drzwi. Dzięki temu mamy identyczną szybę, tak samo wygiętą, tego samego producenta, z tego samego auta nawet, więc na nich będziemy testowali naklejoną dwunastkę w pierwszej kolejności i później dwie ósemki. Zobaczymy, jaka jest różnica. Niestety wyszło tak, że zacząłem je testować troszkę za wcześnie i no oczywiście <laughs> tylko w przypadku pierwszej szyby jest ten problem, bo w momencie, kiedy ją wybijaliśmy, klej jeszcze rzeczywiście nie złapał. To było kilka dni i klej nie złapał folii do szyby odpowiednio, nie wysechł, nie odparowało to wszystko. Ale dzięki temu też jest widać gigantyczną różnicę między tym, jak działa szyba z podklejoną folią, a jak wygląda, no załóżmy też z podklejoną. Tam w grę wchodziła dwunastka, ale ona była niezłapana klejem, więc niby to w jakiś sposób wzmocniło, ale dopóki się nie zespoliła i ona odpada, no to wiadomo, że to nie jest to i będzie to widać podczas testu. I ostatnie drzwi to są drzwi bodajże od Berlingo.
W każdym bądź razie chodziło mi o to, żeby to była jakakolwiek szyba wklejana, tak? Więc to jest szyba na klej i tam też była zamontowana dwunastka, czyli tam będzie można zobaczyć, jak zadziałała ta dwunastka prawidłowo, już odpowiednio wysuszona. Co było istotne w tych drzwiach z szybą wklejaną, bo w momencie, kiedy zamontujecie folię na szybie klejonej, czyli tej wstawionej na klej, gdzieś tam do brzegu, gdzie dacie radę, to efekt jest taki, że po zbiciu tej szyby ona w całości może się bardzo dobrze trzymać, folii nikt nie przebije tak po prostu, natomiast ona wpadnie do środka, bo stłucze się cała do kleju, folia też będzie mniej więcej tam przed klejem odcięta i to wszystko wpadnie do środka przy jakichś uderzeniach. Dlatego w przypadku szyb klejonych, takich jak trójkąt w drzwiach Ducato, ja wymyśliłem, żeby to zrobić w ten sposób, żeby folię dociąć jak najgłębiej pod sam klej, jak jest taka możliwość. Później już po odpowiednim tego wysuszeniu i odparowaniu wszystko tam dookoła odpowiednio odtłuścić i nałożyć jeszcze raz ten sam klej, którym się wkleja szyby. Nałożyć go tak, żeby połączyć folię przyklejoną do szyby razem z klejem, na który była wklejana ta szyba, na który jest wklejona ta szyba. I wtedy, jeżeli ona zostanie stłuczona, to folia po prostu nie wpadnie do środka, tylko będzie się trzymała klejem, będzie zespolona. Oczywiście trzeba jak najwięcej tego kleju nałożyć na tą folię. Wiadomo, że nie w każdym przypadku będzie to tak samo proste. Natomiast jakby ktoś miał jakieś tam obiekcje, myślał nad tym, że o, zasmaruję klejem, tak, sobie to auto, tą szybę i może później coś nie tak. No ja nie widzę żadnego problemu, bo jeżeli nikt wam nie wybije tej szyby, no to po prostu będzie fajnie zrobione. Jeżeli wybije, to i tak to wszystko jest do wycięcia z grubsza, no nie? Także myślę, że to jest, to znaczy to nie jest dobra opcja, to jest podstawa i to jest konieczna rzecz do zrobienia, bo tak jak mówię, o ile dobrze oklejona do brzegu szyba, która chodzi sobie na prowadnicach, ona wchodzi tam głęboko między te uszczelki, załóżmy, to ona będzie się trzymała, będzie miała czego. Jak ona się pokruszy, to pokruszone szkło będzie się trzymało w tych uszczelkach z folią i ciężko będzie ją wepchnąć. Natomiast jeżeli nie okleicie folii na szybie klejonej, tak jak mówię, dookoła, no to po potłuczeniu, po kilku uderzeniach ona na pewno wpadnie do środka. Więc czy to klejenie ma jakiś większy sens, jeżeli się nie oklei brzegów klejem? Moim zdaniem nie. Teraz tak, sam montaż folii. Czy to jest proste? Nie, nie jest to najprostsza rzecz. Może nie dlatego, że trzeba zrobić formatki, czy wyjmować szyby. Można to zrobić bez wyjmowania szyb, można to zrobić dobrze bez wyjmowania szyb, ale jest o wiele więcej pracy. Czy o wiele mniej pracy jest z demontowaniem szyby i później zmontowaniem jej? Nie wydaje mi się. Więc tutaj w zależności od modelu trzeba zobaczyć, co warto i czy wystarczy miejsca, żeby odpowiednio się dostać i to okleić bez demontażu szyby. Jeżeli nie, no to koniecznie trzeba ją zdemontować. Czy oklejać samemu, czy to zlecić? No mówię, nie jest to najprostsze, bo tak, musicie się pobawić ze zrobieniem jakiejś formatki najpierw, folii tak po prostu nie dotniecie. Jak formatka fajnie Wam wpasuje po brzegi idealnie, górę można sobie zostawić do docięcia, wiadomo, tak, żeby troszkę wystawała i sobie przytniecie, natomiast cała reszta tam w środku, jeżeli szyba nie będzie demontowana, musi być ogarnięta na tej formatce, formatkę do folii, przycinacie sobie folię i można zacząć kleić. W czym jest największy problem, jeżeli chodzi o klejenie tej folii? Z tym, co się pod nią dostanie. Bo jak pooglądacie sobie jakieś materiały, przeczytacie, jak to zrobić, to wyraklowanie tej wody spod spodu, wypchnięcie odpowiednie też jest problematyczne, trzeba to dobrze zrobić. Ale to jest mniejszy problem. Największym problemem jest to, że zawsze jakiś tam pyłek, drobinka gdzieś się dostaje. No i teraz pytanie, czy chcecie mieć tutaj taki dziobek powietrzny, tu tak jakiś tam mniejszy, większy, czy rwiecie tą folię i wymieniacie na nową. Ja nie mogę mieć przed oczami takich baboli, więc ja muszę wymieniać, jak mi coś nie wyjdzie. Jeżeli ktoś to dobrze zrobi, tak jak będziecie chcieli, to pewnie i warto zlecić, bo chłopaki mają większe doświadczenie, fajnie to ogarną szybciej. Z drugiej strony ileś to kosztuje, jeżeli chcecie sami się pobawić, to czemu nie? Ja zrobiłem sam, nie z oszczędności, bo poprzednie zleciłem. Natomiast to, jak to miałem wykonane, to po pierwsze chciałem mieć założoną jak najgrubszą folię. Ci, którzy robili, stwierdzili, że o, ta będzie maksymalna, będą prowadnice dobrze chodziły i da się nakleić, a grubsza nie. No i była to totalna bzdura, bo ja w tym momencie naklejałem dwunastkę i dwie ósemki i dało się pięknie nakleić, nie ma żadnego problemu.
Więc tacy to byli fachowcy i jeżeli też traficie na takich, to będą po prostu problemy z tym wszystkim. Więc co można jak najbardziej zrobić samemu, a najgorszą sprawą jest to, żeby nie podeszły żadne pyłki, brudy na szybę. Trzeba to dobrze wyczyścić i robić najlepiej w pomieszczeniu, gdzie nic nie będzie fruwało. Nie wiem, czy mówiłem, ale jak nie mówiłem, albo jak mówiłem, to powiem jeszcze raz. Ani dwunastka, ani dwie ósemki nie przeszkadzają w opuszczaniu szyby. Ta grubość nie przeszkadza i przeźroczystość też jest wystarczająca. Jeżeli ktoś jakkolwiek miał kiedyś przyciemnione szyby, to było dużo ciemniej niż tutaj. Tutaj po prostu normalnie widać, jeżeli jest dobrze naklejona i dwunastka, i dwie ósemki. Aha, no tak jak mówiłem, jakieś babole mogą się zdarzać podczas klejenia, podczas montażu tego. No i na przykład jak ktoś nie będzie chciał tego mieć, to musi to wywalić. No i fajnie by było mieć jakiś nadmiar folii. Ile tej folii kupować? Nie powiem. Na pewno na dwa podejścia na każdą szybę trzeba mieć. A ogólnie myślę, że jeżeli na dwie szyby mielibyśmy 5 wyciętych folijek, to myślę, że się uda bez problemu, tak? To zrobić, bo po pierwszym razie często trzeba powtórzyć. Jak w przypadku obu szyb powtórzymy po razie, no to ta jedna rezerwowa zostaje. Jak ktoś ma czas, nie spieszy mu się, to może kupić mniej, żeby na to nie wydawać, a jak mu się nie uda, to dokupić i w ciągu jednego, dwóch dni pewnie dojdzie i można próbować dalej, tak? Nie są to jakieś ogromne pieniądze te folie, także można sobie kupić kawałek więcej. No, jeżeli chodzi o samo wybijanie tych szyb, to użyłem klucza do kół. Nie był lekki. Miał też małą powierzchnię, także dużo łatwiej nim było niszczyć niż na przykład, nie wiem, pałą baseballową. I na filmie widać chyba dokładnie, jaki opór to stawiało. Ja z tych folii jestem zadowolony, szczególnie z dwóch ósemek, ale uważam, że dwunastka też daje radę, bo jeżeli będziemy chcieli w ten sposób na to patrzeć, że no dało się przebić, no to słuchajcie, wszystko da się przebić. To musielibyśmy nakleić 5 dwunastek jedną na drugą. No to wtedy rzeczywiście, jakby były, nie wiem, 3 dwunastki, to myślę, że trzeba by było walczyć siekierą i to dobrze, tak? Natomiast to tutaj nie chodzi o to, myślę, że chodzi o element jakiegoś zaskoczenia. Tak jak w naszym przypadku Typ, który się włamywał, liczył na to, że stuknie, szyba wypadnie, otworzy drzwi i wejdzie do środka. No a tutaj lipa, tak? Ani szyba mu nie wypadła, musiał się chwilę pomęczyć i wykrwawić, ani drzwi się nie dało otworzyć, więc no, jak widać, to na pewno pomogło, przeszkodziło, a gdyby był jeszcze odpowiedni alarm, to na pewno by go wystraszył i by uciekł, szczególnie jeżeli byłby to alarm, który by działał na dźwięk wybijanej szyby. To nawet by nie próbował wejść do środka, podejrzewam, bo nie miałby na to wszystko czasu, nie wiedziałby, czy właściciele nie biegną i czy ktoś się nie zainteresuje. Popatrzmy może, jak wyglądało wybijanie tych szyb, bo to chyba najistotniejsze. Pierwszą szybę, którą będziemy wybijać, to jest to szyba oklejona folią 12. I to są te drzwi, które zacząłem testować za wcześnie i klej jeszcze nie wysechł i nie zespolił się, folia dobrze się nie zespoliła z szybą. Przez to efekt jest taki, że po wybiciu szkło zaczyna odpadać od folii, no i to nie ma odpowiedniej wytrzymałości, tak? Tyle roboty. Klej nie złapał szyby i nie trzymał. Druga szyba, to jest drugiej szyby, to są te same drzwi, ta sama szyba, natomiast tam są naklejone dwie folie ósemki. No i tutaj już jest to szyba, która wygrzewała się dość długo. Folia się dobrze zespoliła ze szkłem i widać efekty. Wow!
Wow.
Ha? Co jest?
Jeszcze nie pękła?
Dobre.
Trzyma nieźle. Ostatnie już drzwi, trzecie, to są drzwi z szybą klejoną i tam też jest folia 12 oklejona dodatkowo klejem do kleju, którym była wklejona ta szyba, żeby to wszystko było razem zespolone. Słuchajcie, no podsumowując, moim zdaniem w zupełności wystarczy dwunastka, jak sobie nakleicie. Ósemki bym nie montował, no bo nie, chyba że byłby taki problem, że szyba by źle chodziła w prowadnicach, tak, źle się opuszczała, podnosiła, to trzeba wtedy użyć ósemki, ale wątpię, żeby tak było w jakimkolwiek aucie. Więc na pewno bym montował dwunastkę i dwunastka jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bardzo dobrze trzyma, oczywiście musi być dobrze, dobrze wygrzana, dobrze to musi wszystko odparować sobie. Jeżeli zamontujecie takie folie, a włamią Wam się na drugi dzień albo trzeci, no to efekt będzie słaby, bo to po prostu odpadnie jedno od drugiego. Ale już pewnie po 2 tygodniach nie będzie takiego problemu. I teraz tak, dwunastkę jak najbardziej polecam, z tego co widziałem. Sam mógłbym montować tylko dwunastkę. Czy zamontuję coś więcej? Nie wiem, tak jak patrzyłem na trójkąciki, może na trójkącie zrobiłbym test, jak już leży ta dwunastka, to na dwunastkę jeszcze bym nakleił ósemkę dodatkowo. I zobaczyłbym, jak to wygląda, bo przejrzystość jest bardzo fajna, a efekt, żeby się tam przebić przez wtedy 8, 12, 20 mil wychodzi i dwie folie zespolone, no to już trzeba by się było naprawdę namęczyć czymś przetragicznie. Także wydaje mi się, że dwunastka to bardzo dobre rozwiązanie, robi bardzo dobry efekt. Można samemu zamontować, ale można się przy tym też nawkurzać, więc jak ktoś nie chce, nie ma takiej smykałki albo go wszystko za bardzo denerwuje, to od razu proponuję iść do fachowców. Chłopaki, jak będą w temacie dobrymi fachowcami, będą to ogarną to szybko, bez problemu i profesjonalnie, tak? Za jakieś tam pieniądze, tak jak mówię, nie jest to najłatwiejsza robota, szczególnie jak ktoś podejmie taką decyzję, że demontuje wszystko, wyjmuje szyby, to jest sporo przy tym pracy, więc musi to też kosztować, nie oszukujmy się. Więc wybór należy do każdego tam z osobna. Jak to wymyślimy, ja jeszcze raz podkreślę, aha, może jeszcze dodam, bo wszyscy patrzą na folię, jaka folia, od kogo kupić folię. No ja chyba, nie wiem, nie będę nawet mówił o to, od kogo kupiłem, bo nie o to chodzi. Moim zdaniem, z tego co dałem radę się zorientować, nie ma znaczenia zbyt wielkiego, od kogo kupimy, nie ma jakichś różnic chyba w tych foliach wielkich, jeżeli to będzie tylko normalna folia za testem i tak dalej, bo ponieważ, to znaczy, bo wygląda to tak, że jeżeli kupujemy folię 12 i ona jest atestowana i w ogóle, no to musi spełniać te parametry dwunastki. Ja miałem dwie różne, nie widziałem żadnej różnicy. A czy to były dwie różne, bo to są, wiecie, to są firmy, które to sprzedają tutaj, a skąd biorą? Pewnie z tej samej chińskiej fabryki, tak? Także nie wiem, nie znam się, ale wydaje mi się, że nie ma to znaczenia. Ważne, żeby to była normalna jakaś atestowana folia, powiedzmy dwunastka, jak chcecie dwunastkę i macie dwunastkę, czy warto, nie wiem, nie wypowiadam się, może ktoś widział jakieś różnice, może ktoś ma jakieś doświadczenie, to niech napisze jak najbardziej, że nie wiem, takiej firmy folia była słaba, źle się kleiła, czy coś się z nią działo, może inny klej zastosowany, może coś tam zostawało, no nie wiem, nie mam pojęcia. Ja nie miałem problemu i nie widziałem różnic. Także wydaje mi się, że nie ma większego znaczenia, od kogo kupimy. Tylko jeżeli ma być dwunastka, niech będzie sobie dwunastka i będzie wszystko ok. Także polecam to montować, polecam koniecznie wklejać folię w resztę kleju tej szyby klejonej, wtedy to trzyma. No i tyle. Kolejna opcja na zabezpieczanie się, tak? Na zdziwko złodzieja może zamiast walczyć, żeby się dostać, po prostu da sobie spokój i ucieknie. Dzięki, na razie.